Po drugiej stronie udziały w projektach deweloperskich, gdzie to jest aż siedemnaście do osiemnastu procent w skali roku. I to nie mówię teraz przy tej inflacji, tylko wcześniej. Ale wszyscy wiemy, że to jest na innym ryzyku i klient też to wie, a przynajmniej e, powinien. W związku z czym tutaj też z klientem staramy się omówić jego po pierwsze czas inwestycji, po drugie środki, którymi inwestuje. Czy to są środki, które mają być zainwestowane i odebrane za kilka, kilkanaście lat, czy to są środki, z których chcemy opłacać studia naszych dzieci. No i tutaj na przykład lokale komercyjne, które nam płacą co miesiąc, czy co kwartał, czy mieszkania, no to jest świetny sposób na ten dywidendowy sposób współpracy. Jeżeli chcemy na trochę większym ryzyku zainwestować, to inwestujemy w projekty deweloperskie. Najczęściej jest tak, że klient na bazie tego wywiadu i rozmowy z nami nie kupuje jednego rodzaju inwestycji, tylko po prostu tworzymy mu taki portfel, no bo na koniec dnia o to chodzi.